8 stycznia 1967 roku Zbigniew Cybulski, ikonowy aktor, zginął tragicznie, pozostawiając niezatarte piętno na polskim kinie. W materiale wideo przybliżymy jego wpływ na pokolenie młodych artystów, wspomnimy o nagrodzie jego imienia, a także omówimy rolę w filmie Szyfry, symbolizującą jego osobiste doświadczenia. 8 stycznia roku 1967 na zawsze odszedł Zbigniew Cybulski, aktor, który na zawsze wpisał się w karty historii polskiego kina, przekształcając je nieodwracalnie. Do dnia dzisiejszego wielu uznaje go za najzdolniejszego aktora filmowego, jaki kiedykolwiek tworzył w Polsce. Już od 1969 roku wybitni aktorzy młodego pokolenia są wyróżniani zaszczytną nagrodą nazwiska Cybulskiego. Dzięki swoim niezapomnianym rolom oraz intensywnemu życiu, które zakończyło się zbyt wcześnie, stał się symbolem niepokoju tych, którzy w pierwszych latach po wojnie zaczynali swoje dorosłe życie. Były to czasy udręki powojennej Polski, czasy dorastania w trudnych, wojennych realiach. Pokolenie Zbigniewa Cybulskiego było pełne sprzeczności. To ludzie wiecznie poszukujący własnej tożsamości, nerwowi, zmuszeni do szybkiego dorastania do nowych ról. To wszystko powiedziała Dorota Koman, poetka i redaktorka publikacji o Cybulskim, podczas programu radiowego. Może to dlatego w pewnym stopniu zdecydowali się nigdy nie dorastać, nie osiągnąć pełnej dojrzałości. Cybulski, zapamiętany z ról jako lekkoduch, częściowo odpowiadał temu obrazowi jeden z aktorów, który na zawsze zostanie w pamięci jako taki właśnie człowiek, choć nie oddaje to całej prawdy o nim. Kiedy Zbigniew miał zaledwie 12 lat, spoczęła na nim odpowiedzialność za siebie i młodszego brata Antoniego. Rodzice zniknęli z ich życia w wyniku wojennej pożogi. Matka została zesłana do Kazachstanu, potem z armią Andersa trafiła na zachód, gdzie we Francji znalazła męża, który pracował dla francuskiego ruchu oporu. Wrócili do Polski, ale ich synowie zdążyli dorosnąć. Bracia przetrwali razem najcięższe czasy okupacyjne w Warszawie. Mariola Pryzwań, która poświęciła Cybulskiemu aż dwie książki Cześć Starenia oraz Cybulski o sobie, mówi, że Zbigniew przeszedł przez głęboką traumę samotności i braku udziału w walce, a to poczucie towarzyszyło mu przez całe życie. Te doświadczenia życiowe z pewnością przydały się Cybulskiemu przy tworzeniu postaci Maćka w filmie Wojciecha Jerzego Hase Szyfry. Ta kreacja była nie tylko odniesieniem do jego wcześniejszej roli Maćka Chełmickiego w Popiele i Diamencie, ale także wywołaniem dyskusji z przesłaniem tego słynnego dzieła Wajdy. W Szyfrach Cybulski zagrał syna człowieka, który wojnę spędził na zachodzie i tam pozostał, a wraca po latach, by rozwikłać tajemnicę zaginięcia młodszego syna, który zniknął podczas wojny zaangażowany w działalność konspiracyjną reszty rodziny.
Cybulski, będący starszym bratem, który przeżył wojnę i doświadczył brutalnej rzeczywistości tamtych czasów, określa siebie jako człowieka żyjącego poniżej swoich możliwości. Na jego barkach spoczywa zadanie przedstawienia owego świata ojcu, który znał jedynie grzmoty i trudności zachodniego frontu wojennego i nie mógł pojąć, jak skomplikowane okazały się nie tylko realia wojenne, ale także te 20 lat późniejsze w Polsce. W odróżnieniu od Wajdy, który analizował postawy swoich postaci w często dusznej atmosferze cenzury obowiązującej w PRL-u, Hess raczej sugeruje, że prawda pozostaje ukryta, a on sam nie jest w stanie jej w pełni wyrazić. Cybulski kreuje niezwykle osobistą, stonowaną rolę, która wydaje się kontrastować z jego ekspresyjnym stylem w filmie Popiół i Diament, budując tym samym wyjątkową wymowę dzieła. Polska lat 60. jest przedstawiona w szyfrach jako zawiły labirynt, gdzie prawda wydaje się niemal nie do odnalezienia. Jest to skomplikowany i wstrząsający obraz ludzi w państwie uwikłanym w różnorodne zależności i równocześnie jeden z nielicznych filmów zrealizowanych w czasach PRL-u, który poruszał temat historii współczesnej w sposób wolny od zniekształceń narzucanych przez obowiązującą ideologię. W tamtym okresie osobiste doświadczenia Cybulskiego były dla niego niezwykle istotne. W 1965 roku, w wywiadzie zachowanym w archiwum Polskiego Radia, opowiadał o tym, jak to właśnie zwykli ludzie i ich codzienność wpłynęli na jego decyzję, aby związać swoją przyszłość z aktorstwem, budując swoje role na autentycznych przeżyciach i prawdziwych losach napotkanych osób. Cybulski mówi o tym, że choć nie jest łatwo opowiadać o sobie samym, to jeśli stał się popularnym aktorem, to właśnie dzięki temu, że nawiązał bliską więź z tak zwanymi normalnymi ludźmi, tymi, którzy zasiadali na widowni. Być może to właśnie bliższe zrozumienie i współdzielenie prawdziwych emocji sprawiło, że jego sposób aktorstwa porównywano do postaci kreowanych przez legendarnego Jamesa Deane. Porównania do Jamesa Deane wzbudzały w Cybulskim irytację. Uważał Deane za tak wybitnego aktora, że naśladowanie go nie przystoi. Jego styl gry może przypominał sposób Deane, ale Cybulski nie chciał być do niego porównywany, jak twierdziła Mariola Pryzwań. Zamiast tego starał się znaleźć własną naturalność i prawdę w grze aktorskiej, co miało ogromny wpływ na obraz polskiego kina. Zbigniew Cybulski przyszedł na świat 3 listopada 1927 roku w miejscowości Kniarze na Kresach, w rodzinie urzędnika pracującego w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Po zakończeniu wojny ukończył gimnazjum w Dzierżoniowie w 1947 roku, a następnie rozpoczął studia w Krakowie. W 1953 roku ukończył Państwową Wyższą Szkołę Aktorską.
W tym samym roku aktor rozpoczął swoją przygodę z teatrem na scenie Teatru Wybrzeże w nadmorskim Gdańsku, gdzie wystąpił w dziele Friedricha Schillera zatytułowanym Intryga i miłość. Kolejny rok przyniósł istotne zmiany, gdy wraz ze swoim serdecznym i długoletnim towarzyszem Bogumiłem Kobielą powołał do życia studencki teatrzyk Bim Bom na wybrzeżu Bałtyku. Cybulski objął wtedy funkcję dyrektora nowej sceny, która błyskawicznie zyskała uznanie jako kluczowa platforma satyryczna w całej Polsce. Lata 60. przyniosły mu kolejne angaże, tym razem na deskach Teatru Ateneum w Warszawie oraz w rozrywkowym kabarecie Wagabunda, jednak to kinematografia była rzeczywistą domeną, w której się odnajdywał i brylował. Swoją filmową drogę rozpoczął w 1954 roku, przyjmując skromną rolę w filmie Andrzeja Wajdy Pokolenie, który uznawany jest dziś za początek polskiej szkoły filmowej. Choć obraz ten wciąż mocno tkwił w trybach socrealizmu, można było dostrzec w nim pierwsze oznaki rodzącego się nowego języka kinematografii. Szczególną nowością była zmiana w stylu aktorstwa. Wśród pionierów nowych środków wyrazu znalazł się właśnie Zbigniew Cybulski, obok takich postaci jak Tadeusz Janczar czy młody Roman Polański, mimo że jego rola miała raczej niewielkie rozmiary. Kolejne znaczące role pojawiły się w takich filmach jak Koniec nocy z 1956 roku, Ósmy dzień tygodnia z 1958 roku, którego premierę opóźniła cenzura, przez co odbyła się dopiero w 1983 roku, a także w takich produkcjach jak Pociąg z 1959 roku, czy Do widzenia, do jutra z 1960 roku oraz w wielu innych przedsięwzięciach filmowych. Niemniej to jego kreacja w Popiele i Diamencie Wajdy pozostała najgłośniejsza i przechodząca do legendy, ale równocześnie stając się jego osobistym brzemieniem. Cała sytuacja miała swoją cenę. Z dnia na dzień stał się charyzmatycznym symbolem całego pokolenia, zdobywając miłość zarówno młodzieży, jak i dorosłych. Mariola Pryzwań wspominała, jak wielki to był idol z dnia na dzień. Jego niezrównana sława zaczęła jednak budzić pewne nieprzychylne odczucia, zwłaszcza wśród aktorów o bardziej konwencjonalnym podejściu, z którymi przyszło mu dzielić scenę Teatru Ateneum po jego przeprowadzce ze Trójmiasta do stolicy. Równocześnie, z czasem zaczęło brakować ról na poziomie kreacji z filmu Wajdy. Mimo że nie zachowywał długo urazy, wciąż żywił żal do Andrzeja Wajdy za brak propozycji porównywalnych z postacią Maćka Chełmickiego, co ujęła biografka Cybulskiego. Przyzwyczajony do bycia liderem i osobą odpowiedzialną, zwłaszcza po ślubie z Elżbietą Chwalibóg wcześniej związanej z Bogumiłem Kobielą oraz po przenosinach do stołecznego miasta, z czasem znalazł się pod ciężarem swojej popularności. Bał się układności, tym bardziej, że na jego barkach spoczywała rola tego, na którym wszyscy mogą polegać. To wszystko mogło być odbiciem dramatu, który niosła za sobą zbyt wczesna utrata niewinności dzieciństwa w okupacyjnym czasie, co dla Cybulskiego było szczególnie dotkliwe z uwagi na jego niełatwą sytuację rodzinną, jeszcze surowszą niż dla innych jego rówieśników.
Mimo wielu zawirowań w sferze osobistej i zawodowej, Zbigniew Cybulski zdołał w latach 60. stworzyć w kinie jeszcze kilka wyjątkowych i niezapomnianych kreacji. Poza wspomnianymi szyframi, warto wymienić jego znakomite role w filmach takich jak Jak być kochaną z 1962 roku, Giuseppe w Warszawie z roku 1964, Rękopis znaleziony w Saragossie również z 1964 roku, Salto z 1965 roku, czy też Jowita z roku 1967. Pojawiały się także licznie propozycje współpracy z twórcami spoza Polski. Niektóre z tych zagranicznych ofert doczekały się akceptacji władz Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej, co pozwoliło Cybulskiemu na występy w międzynarodowych produkcjach, takich jak francuski film Miłość dwudziestolatków czy szwedzki obraz Kochać. W tamtych latach Zbigniew Cybulski cieszył się sławą jako najbardziej rozpoznawalny polski aktor poza granicami kraju. Szanse na rozwój kariery międzynarodowej otwierały się przed nim również w związku z występami na deskach teatralnych. Pomimo stresu przed pokazami pierwszego Dnia Wolności, z którym wraz z Teatrem Wybrzeże wyruszył do stolicy Francji pod koniec lat 50., wydarzenie to było istotnym krokiem w jego życiu zawodowym. Cybulski, zatrzymany przez dziennikarzy Polskiego Radia na lotnisku w 1960 roku przed odlotem do Paryża, prosił radiosłuchaczy o wsparcie w chwilach, gdy po raz pierwszy będzie stąpał po scenie legendarnego teatru Sarah Bernhardt w Paryżu. Niestety, dzień przed tragiczną datą 8 stycznia 1967 roku, kiedy to na wrocławskim dworcu kolejowym doszło do nieszczęśliwego zdarzenia, Cybulski otrzymał propozycję, która mogła zmienić bieg jego kariery. Został zaproszony do zagrania roli w amerykańskiej telewizyjnej adaptacji sztuki Tramwaj zwany pożądaniem autorstwa Tennessee Williamsa. Przed jego oczami rysowały się nowe perspektywy zawodowe, a zarazem pozostawił synka, który stał się sierotą. Życie wydawało się pełne nadziei i możliwości, ale jak się okazało, pechowy moment nieuwagi zakończył wszystko tragicznie. Był typowy dla swojej generacji, wiecznie gdzieś pędził i ciągle się spieszył, jakby próbował uciec przed swymi demonami. Ironią losu jest fakt, że niedługo po jego śmierci zmarli inni wybitni przedstawiciele pokolenia naznaczonego przez wojnę i jej brutalne realia. Wszyscy odeszli w identycznym, 1969 roku, a wśród nich jego bliski przyjaciel Bogumił Kobiela, utalentowany pisarz Marek Hłasko, znany kompozytor Krzysztof Komeda oraz producent Wojciech Frykowski. Cybulski w momencie swego zgonu miał zaledwie niespełna 40 lat. Tak wiele mógłby jeszcze osiągnąć, gdyby losy potoczyły się nieco inaczej i zdążyłby wsiąść do tego feralnego pociągu. Jego życiowe triumfy i bolesne porażki są tematem rozmów Marioli Pryzwań i Doroty Koman w programie prowadzonym przez Hannę Marię Gizę z 2012 roku. To dociekanie ich wspomnień przybliża nam tragizm i niezwykłość losów Cybulskiego, którego legenda, mimo upływu czasu, nadal jest żywa i inspirująca.
Zasubskrybuj, aby nie przegapić ciekawych historii.